Dzisiaj odpowiadam na bardzo ważne pytanie, dlaczego tak ciężko utrzymać przyjaźnie w dorosłym życiu, no i co należałoby zrobić, żeby ich więcej mieć, jak pożegnać te, które już minęły, co w ogóle z tym wszystkim zrobić, dlaczego to było takie proste, jak było się dzieckiem, a teraz to jest takie trudne. Dlaczego tak ciężko się przyjaźnić w dorosłym życiu? Otóż zacznę może nietypowo, bo niedawne badania opublikowane na temat samotności sugerują, że samotność jest większym ryzykiem zgonu, śmierci przedwczesnej niż depresja i jest porównywalne do palenia 15 papierosów dziennie. Poczucie intensywnej samotności, a my jesteśmy coraz bardziej osamotniałym społeczeństwem i przyjrzę się w kilku perspektywach i kilku głębokościach. Bo na takim płytkim poziomie, i zacznijmy od płytkiego poziomu i będziemy schodzić coraz głębiej, odkrywać tą podwodną górę lodową tej samotności i tego braku utrzymania, trudności utrzymania przyjaźni. Zacznijmy od trzech takich rzeczy. Pierwsza z nich, konieczna, żeby w ogóle utrzymywać relacje i dlaczego one się rozpadają, to bliskość fizyczna, czyli nie ma cię blisko. I to wydaje się dość oczywiste, no ale statystycznie dokładnie tak to się rozkłada, że jeśli ktoś jest mnie blisko, jeśli mieszkamy drzwi w drzwi w jednej klatce schodowej, jeśli mieszkamy w jednym bloku albo uczymy się w jednej klasie, w szkole, na studiach mieszkamy w tym samym akademiku, na tym samym piętrze, jeszcze najlepiej w tym samej odnóżce korytarza, to mamy olbrzymie prawdopodobieństwo, że będziemy się przyjaźnić. Jeśli spotykamy się na tych samych imprezach, koncertach, to mamy dużo większe prawdopodobieństwo. I no, zwróć uwagę, za dzieciaka to było wręcz oczywiste. Wykonywaliśmy wszystkie aktywności czysto grupowo. Więc jeśli regularnie chodzisz do tej samej klasy, czy regularnie chodzisz na te same dodatkowe zajęcia z kimś, to ta szansa na przyjaźnienie się jest większa. To jest oczywiste. To jest dość proste, ale zaraz pomówimy sobie, jakie są z tym trudności. To jest ważne ogłoszenie. Otwieram zapisy na coaching z wewnętrznym krytykiem. Praca z wewnętrznym krytykiem. Gorąco zachęcam. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Tam jest mail, możecie napisać. Ja wtedy wszystko wyjaśnię, jak pracuję, ale jeśli czujesz, że wewnętrzny krytyk to jest coś, co ci przeszkadza, taki wewnętrzny dialog, który jest utrudniający, to gorąco zachęcam do kontaktu. Druga rzecz z takich prostszych powodów, oczywistych, jest zbieżność etapów życia. Czyli to, że no, Na przykład jesteś w tej samej klasie, no to jest dość oczywiste. I jesteś na tych samych studiach, w tym samym roku, że stałeś się rodzicem w tym samym momencie, co inni rodzice, więc zaczynasz być z innymi rodzicami bliżej niż z ludźmi, którzy rodzicami na przykład nie są. To się zmienia. Zmieniłeś pracę, więc zbieżność etapów życia to jest ten timing. Spotykamy się w tym samym miejscu, w tym samym czasie, etapie życia i to daje nam wysoką prawdopodobieństwo przyjaźni. Ale i mogłoby się wydawać, no okej, no to chodzę z ludźmi do pracy, ale z nimi się nie przyjaźnię. No właśnie. I tutaj jest ten trzeci element, trzeci komponent, który utrudnia nam wszystko, ale tak jak mówię, pójdziemy głębiej. I ten trzeci właśnie nam pogłębi, otworzy trochę furtkę do pogłębienia. To jest nasza energia emocjonalna, bym tak to określił, takie podejście do życia. No bo okej, jesteście w pracy, ale możecie mieć inne podejście do tej pracy. Możesz ją uwielbiać, twoi współpracownicy mogą jej nienawidzić. Ty możesz słuchać metalu, a <laughs> dookoła jesteś otoczony ludźmi, którzy nie chodzą na takie koncerty jak ty. Ty możesz interesować się RPG-ami, a mieć w pracy ludzi, którzy nie interesują się tym. Albo na odwrót. Możesz być osobą, która interesuje się, czyta sobie albo słucha sobie jakieś lekkie audiobooki, kryminały, a tutaj masz, prawda, w pracy samych nerdów, brodaczy, gamerów i ciebie to nie interesuje. Jakby to idzie w dwie strony, no nie? Więc tutaj mamy też poglądy polityczne. Ha, no właśnie, bo dużo badań prowadzonych nad tym, kiedy kończy się koleżeństwo, zaczyna się przyjaźń. Ciężko to precyzyjnie wyznaczyć, ale mówi się około 200 godzinach spędzanych minimalnie ze sobą rocznie. Jeśli mówimy o taką bliską przyjaźń. 200 godzinach. Co to znaczy? No, to jest około 15 dni nieprzerwanie ze sobą. <laughs> A jak to rozłożyć czasowo, no to to będzie parę miesięcy przebywania ze sobą, na przykład właśnie w miejscu pracy. Dość regularne widywanie się. Więc mamy są dość wysokie wymagania do posiadania bliskiego przyjaciela. I jeszcze ta energia emocjonalna. Tutaj nam się to wszystko szatkuje, bo okej, no powiedzmy poglądy polityczne, tak, przyjaciele w tym kontekście mogą się ścierać i to jest ciekawe, bo trochę jest podejście nietzscheańskie, o którym zaraz powiem trochę szerzej, natomiast mimo wszystko musi być na jakimś bazowym poziomie pewna zgodność. Po prostu. Nie powinna w relacje przyjacielskie targiwać pogarda. Bo podobnie jak w związkach czysto romantycznych, partnerskich, czy małżeństwach i tak dalej, pogarda jest jednym z tych elementów, która rozkłada te relacje. To odwołuję się do trochę innych filmów, gdzie mówiłem o trzech albo czterech takich czynnikach świadczących o rozwodzie. Zalinkuję to u góry dla zainteresowanych, którzy chcą zobaczyć, czy przypadkiem się nie szykuje rozwód za jakiś czas, bo to są bardzo silne sygnały mówiące o rozpadzie relacji zupełnie. I to przyjacielska ma to samo. Tu nie może pojawić się żadna pogarda, poczucie wyższości, tylko zupełnie inna energia. Więc te trzy elementy, takie kluczowe, które za dzieciaka są, że tak powiem, dane w pakiecie bycia dzieckiem. Bliskość fizyczna, dość oczywiste, zbieżność etapów życia, czyli moment, w którym się spotykacie. Za dzieciaka to jest oczywiste, po prostu jesteście grupowani w klasach, w grupach, w zespołach, to wszystko jest zespołowe. A w dorosłości staje się to gra indywidualna. I tutaj jest ten olbrzymi problem. I ta energia emocjonalna. No nie? I to jest bardzo istotne, bo jeśli mówimy o dzieciach, to też mamy nieukształtowane te umysły, te poglądy są nieukształtowane, dzieci są bardzo plastyczne, jeśli chodzi o swoje poglądy, dopasowują się doskonale, potrafią wykazywać dużą tolerancję na inność, przynajmniej w pewnym zakresie, więc tutaj ta plastyczność u dzieci jest olbrzymia. No ale pójdźmy dalej. Czyli kolejne, co chciałem o czym chciałem powiedzieć, to o podejściu jungowskim. Bo tutaj pojawia się bardzo ciekawa optyka. Mianowicie Jung mówił, i to bardzo luźno sparafrazuję, że nie da się przyjaźnić z kimś, kto nie poznał i nie zaobserwował, nie skonfrontował się ze swoim cieniem. Teraz, czym jest cień? Nie? Więc w dużym skrócie cień to są te cechy w sobie, których nie akceptuję, nie lubię ich, uważam, że mi przeszkadzają, chodzą za mną, chowam je pod dywan, próbuję o nich nie myśleć, wypieram je. I to jest ciekawa hipoteza. Bardzo mi się ona podoba, bardzo ona pasuje do tej szerszej optyki. No bo okej. To nie jest tylko tak, że w rozpadzie relacji zmieniacie zainteresowania. Na przykład stajesz się rodzicem i nagle przestajesz się przyjaźnić z innymi nierodzicami, a zaczynasz mieć innych rodziców i musisz ich puścić, odpuścić im, nie? Jakby pożegnać ich, powiedzieć im cześć, to skończył się pewien etap, zaczyna się nowy etap, witam nowych przyjaciół. Ale tutaj też pojawia się problem w nabywaniu nowych przyjaciół, bo Co może nam według Junga przeszkadzać, według tej koncepcji? Otóż, jeśli nie skonfrontowałeś się, czy ktoś nie skonfrontował się ze swoim cieniem, nie jest jego świadom, ma niski poziom samoświadomości i ma dużo cech, których w sobie nie lubi i wypiera, to nieskonfrontowany z tym i w ogóle żyjący w braku świadomości, że te cechy w nim drzemią i one tam są i bulgoczą i niepokojąco dają o sobie znać czasami w trudnych sytuacjach, to ta osoba będzie dostrzegała te cechy w innej osobie. Dosłownie na zasadzie, że czasem śmiejemy się i drwimy, czy dorośli ludzie śmieją się i drwią z tych cech u innych, które sami mają. I to trochę tak jest. I jeśli nie jesteś z tym skonfrontowany, to ja nie mogę zostać twoim przyjacielem, bo ty we mnie widzisz swoje wady i ty się ode mnie dystansujesz. Nie lubisz mnie, bo widzisz we mnie swoje wady. I one ci przeszkadzają we mnie. <laughs> Ale ty też je masz. Je wypierasz. Nie konfrontujesz się z nimi. Przez to tak bardzo ci te same rzeczy przeszkadzają u mnie. Bo jesteśmy podobni i moglibyśmy się przyjaźnić. Na tej zasadzie. Czyli jeśli ja mam rzeczy, których w sobie nie lubię, wkurzają mnie, żyję z nimi i podświadomie one sączą jad i spotkam kogoś, kto robi dokładnie tak samo, to będę czuł pogardę, będę czuł złość, będę czuł nieuzasadniony resentyment do tej osoby, nie do siebie, jeśli to wypieram. Przykład prosty z brzegu. Nadwaga, objadanie się. Nie lubię tego u siebie. Nie? Pracuję z tym przez lata, przez różne zakamarki, odkrywam diet i dużo z tym jest problemów. Nie? Każda osoba zmagająca się z otyłością to wie. Teraz, jeśli ja nie pracuję nad sobą, nie pracuję nad tym i widzę innego grubaska, myślę sobie, o, spaślak się obżera. Nie? Ale dziadyga, wiesz, i zrównam go z ziemią. Ale tak naprawdę mówię do siebie. Ale tracę tą możliwość przyjaźnienia się. Tracę tą możliwość zbudowania bliskiej relacji, bo odpycham od razu tą osobę, bo widzę w niej to, co mam w sobie. Więc to jest to podejście jungowskie. Ono mi się podoba, bo stawia pewne wymagania Stawia pewien poziom trudności. No jest jakieś wyzwanie. Nawiązywanie tych relacji jest pewnym wyzwaniem. Bardzo inspirujące. Popatrz na to z tej perspektywy, bo to może zmienić twoje relacje. To podejście właśnie. Czyli musisz dodać do tej, nie dość, że jesteście blisko fizycznie, nie dość, że jesteście w tym właściwym miejscu i czasie w danym życiu i w danym momencie, i jak ktoś nie jest, no to musicie nauczyć się żegnać <laughs> z tą osobą, powiedzieć mu papa, nie trzymać tego na siłę i przywitać nowe osoby, zrobić miejsce dla nowych osób, ale grać tą energią i zrozumieć tą energię emocjonalną, że dużo problemów siedzi we mnie. No bo role społeczne i priorytety zawsze się będą zmieniać, ale problemy w tobie pozostaną te same, jeśli nie zostaną skonfrontowane i będziesz je widzieć w innym. Tu jest ten problem. Więc chodźmy dalej. Chodźmy do Erika Fromma. I Erich Fromm dużo pisał o miłości i mówił o tym, i to znowu trochę parafrazuję, że przyjaźń i miłość, głęboka miłość, to musi być świadomy wysiłek. To wszystko jest trudne. Jakby za dzieciaka to jest tak oczywiste, to jest tak naturalne, to jest jak powietrze, którym oddychamy. Biegniemy, jest piłka. Ona się nagle pojawia, materializuje się pod naszymi nogami, bo tak wyglądało dzieciństwo. No nie? Że biegniemy i są zabawki, biegniemy, są przyjemne rzeczy, biegniemy, są nagle oceny szkolne i całe dzieciństwo <laughs> idzie. To jest tak naturalne. Dziecko napotyka na przyjaźnie, napotyka na pierwsze miłości, zderza się z nimi, bęc, prosto w twarz. To jest. Za to w dorosłości trzeba tego szukać, trzeba to odnaleźć, trzeba przekopać się przez własny mrok <laughs> trochę, jak u Junga, trzeba pogrzebać w tym cieniu, żeby nie widzieć w innych to, co w sobie, ale też wykonać ten trudny, trudny wysiłek. Więc Fromm mówi, że my jesteśmy po prostu samotni z natury. Jesteśmy odizolowani od innych i to się trochę zgadza na zasadzie, my przechodzimy z dzieciaka, gdzie są wszystkie aktywności grupowe, do aktywności indywidualnych. Wszystkie decyzje podejmujemy sami, samotnie, pojedynkę. Czasami angażujemy kogoś, żeby współodpowiadać, ale nie, a za dzieciaka było, że okej, wszyscy decydowali, w co gramy, wszyscy decydowali, gdzie idziemy. To się działo, te rzeczy szły.
I według Erika Fromma my musimy przezwyciężyć naszą naturalną izolację, która wynika z tego, kim jacy jesteśmy. I to wymaga świadomego działania, a nie tylko impulsu. To nie może być tak, o kurde, no dobra, zadzwonię, raz zadzwonisz i tyle. Nie, to wymaga świadomego rytmu, świadomego działania, żeby utrzymywać te relacje. Jeśli tego nie utrzymujesz, to one się rozpadną, rozejdą. Czasami mówi się tak, że no, nie widzieliśmy się rok, nie widzieliśmy się 2 lata, 3 lata i jak się spotykamy, to sporo jest takich relacji i to nagle wow, jakbyśmy widzieli się wczoraj. Mamy tyle tematów, no nie? Tyle fajnych rzeczy do nadrobienia. Dlaczego pozwalamy sobie na rozpad takich relacji? No nie? I to ta intensywny wysiłek i to pytanie Fromma, czy jesteśmy gotowi? To jest ważne. Czy jesteśmy gotowi na wysiłek związany z prawdziwą bliskością? Bo to, do czego prowadzi mnie osobiście przemyślenie, bo Fromm mówi o iluzji relacji, że my trochę mydlimy oczy, że to jest relacja. Że ta prawdziwa relacja wymaga wysiłku i że jak mydlimy sobie oczy tą iluzją relacji, to ja od razu sobie myślę o internecie. I o tym, jak iluzoryczne są relacje w tej internetowej agorze, w tej starożytnej koncepcji, starożytnej Grecji wywodzącej się koncepcji agory, czyli tego rynku, na którym spotykają się wszyscy, dokonują jakichś codziennych aktywności, zakupów, ale też dyskusji, omawiania ważnych tematów związanych z miastem, związanych z życiem. Tam też uprawiali filozofię pierwsi filozofowie. No, generalnie rynek, czyli taki Facebook, albo teraz TikTok, albo YouTube, gdzie ktoś tam sobie o czymś opowiadał. I ta współczesna agora opiera się na iluzji. Opiera się na iluzji relacji. Nie dość, że na relacjach parasocjalnych, czyli na przykład tak jak sobie teraz tu siedzimy. Może siedzisz, może stoisz, może leżysz, <laughs> ale ja siedzę. W każdym razie ty znasz mnie lepiej niż ja ciebie. Ja mniej więcej wiem, do kogo mówię, ale nie wiem precyzyjnie, że mówię do ciebie. Ale my mamy relację parasocjalną. To znaczy, że ona stwarza iluzję tego, że ja czy inni influencerzy jesteśmy twoimi znajomymi. Jesteśmy kolegami. Ty możesz dopisywać do mnie albo do innych influencerów, bo tak naturalnie działa nasz mózg. Inne pozytywne cechy, bo na przykład mnie lubisz. Lubisz mnie słuchać. Uważasz, że na przykład mówię ciekawie, bo może tak być.
A skoro mówię ciekawie, no to pewnie też lubię ciekawe rzeczy. A skoro ty lubisz ciekawe rzeczy, to pewnie lubimy podobne rzeczy. Nie? Tak działa mózg. Tak mózg rozszerza. To jest ten efekt trochę halo. Tak się to określa w psychologii wokół danej osoby. I tak się dzieje z influencerami. Potem są takie rozczarowania, że okazuje się, że jakiś influencer czy influencerka, którą śledziliśmy, nagle wpuściła fanów w jakiś scam, w jakieś bagno, albo jest w jakimś konflikcie, albo jakiś influencer lał swoją żonę przez ileś tam lat. Myśleliśmy, że jest taki super fajny, poukładany gość, no nie, który tam, wiesz, siłownia, pek, tutaj wszystkie wartości perfekt, no nie, wyreżyserowane do mediów społecznościowych idealnie. A okazało się, że lał swoją partnerkę, no nie? Jak to jest możliwe? No tak, właśnie, bo my nie znamy. Ty możesz mieć iluzję, że mnie znasz, ale nie do końca mnie znasz. I właśnie tym są te relacje parasocjalne. Jest ta iluzja tego, że mamy kontakt, że piszemy jakieś pojedyncze komentarze pod konkretnym awatarem, być może pod swoim imieniem, nazwiskiem na YouTubie. Wygląda to na dużo bardziej anonimowe komentowanie, więc jesteś gotowy na wysiłek związany z prawdziwą relacją? Czy na wygodną iluzję relacji? Gdzie sobie opowiesz jakąś historię o tej relacji. No i to trzecie podejście nietzscheańskie nie jest moim ulubionym podejściem, ale też pokazuje ciekawą perspektywę, że w tej przyjaźni przyjaźń jest przekraczaniem własnych granic. To znaczy, że dobry przyjaciel będzie cię inspirować. Możesz nawet mu tak zdrowo zazdrościć, nie? Że ma coś fajnego, pokaż, podziel się. Przynieś, no nie? Każdy coś przynosi, przynosi jakąś wartość. Jest jakaś pole wartości się powiększa twoje. Możesz korzystać, możesz zapytać, możesz podrążyć, możesz przyjrzeć się sobie w swoim przyjacielu. I możesz też trochę rywalizować, ale w sposób zdrowy, nietoksyczny. Więc to też jest perspektywa ciekawa i interesująca, która podpowiada mi od razu, że to jest coś, co moglibyśmy określić jako chemia. Że spotykasz się z kimś i od razu iskrzy. Od razu jest wymiana żartów, dowcipów, przyjacielskie gesty, bardzo szybkie zrozumienie pewnego kodu kulturowego, skąd się wywodzicie, jak rozmawiacie, co was bawi, co was pasjonuje. Te wszystkie rzeczy się super synchronizują i to jest taki element wzrostu, to po pierwsze, bo się razem inspirujecie w swoich hobby, w swoim wzroście, liczycie na siebie też.
Ale nie dajecie sobie upaść. I rywalizujecie. Możecie rywalizować ze sobą pozytywnie, ale też nie dajecie sobie upaść. Więc też to jest ciekawe podejście, rzadkie podejście, wymagające tego wysiłku, o którym Fromm wspominał. Więc dlaczego tak ciężko utrzymać relację? Bo możemy być daleko od siebie. Tak po prostu. Bo zmieniają nam się priorytety życiowe, czyli jest zły timing w złym miejscu i w złym czasie w danym życiu. Więc jak się nie widzicie bardzo długo, to się naturalnie degeneruje. Ale zarządzanie tą energią emocjonalną, czyli niedostrzeganie w ludziach nowych, bo to jest dość ważne, no nie? W ludziach nowych niedostrzeganie swoich wad. Tu jeszcze muszę dodać jedną rzecz, bo ta obserwacja Junga jest o tyle trafna, że ona odwołuje się do tego, że my jako dzieciaki nie mamy tego cienia tak zdefiniowanego wyraźnie. Dopiero w dorosłości, jak się rozwijamy, to on nam zaczyna wystawać i przeszkadzać. Stąd właśnie ta obserwacja. To się zmienia. Nasze podejście zmienia się w dorosłości. Bardziej nas kłuje to, co jest w nas, w innych ludziach. Dopóki nie zaczniemy pracować, mieć tej wyższej samoświadomości, to będziemy odpychać innych od siebie, którzy są podobni do nas i mają podobne wady <laughs> do nas. To tyle, jeśli chodzi o jak utrzymać przyjaźń i w zasadzie jak ciężko jest utrzymać przyjaźń, dlaczego te przyjaźnie się rozpadają, a jak je zawiązywać? Być blisko, być w właściwym miejscu i w właściwym czasie, zrozumieć swój cień, swoje problemy, zarządzać tą energią w sposób właściwy, czyli mieć tą właściwą, nadawać na właściwych falach z drugą osobą i wykonać wysiłek. Wysiłek świadomy, nie izolować się. Dzięki za twój czas. Słyszymy się w kolejnym podcaście. Cześć.